Proszę Państwa, nasz syndykat potrzebuje pomocy. Niedawne włamanie do Muzeum Gotham mogło być spowodowane przez łotrów poszukujących obcych artefaktów w niewątpliwie niecnych celach. Wypatrujcie więc i informujcie nas, kiedy tylko ujrzycie coś nietypowego. Cokolwiek.
Ultraman, raczej ultra dno. Nie przyszło mu do głowy, że wszystkie ziemskie głupki zawracające nam głowę czymkolwiek dziwnym to jednak słaby pomysł. Naprawdę?
Może i masz rację, Johnny.
Wiesz, twoja pomoc utknęła w kosmicznej skale i dała Czarnemu Adamowi uciec.
Co? Najpierw Power Ring, teraz ty? Te miejscowe łotry brzydko pogrywają.
Przez to, że im spuszczamy manto, ludzie wierzą w naszą historyjkę. To potrzebne, żeby prowadzić poszukiwania.
Może tobie. Moim zdaniem trzeba ich znaleźć i pokazać, kto tu teraz rządzi.
Nie zapominaj, że za znalezienie artefaktu ten świat będzie nasz.
Mam dość tego bohaterowania. Bycie dobrym jest takie nudne.
Dobra, to zgaduję, jak z kim już będziemy walczyli.
O, co tam, Szczypku? Interesujące. Hehe, <laughs> wspaniale. Najwyraźniej czas na podróż.
Chyba trzeba by już wracać do naszej bazy.
Owszem, moja droga. Pewnie. Pójdziemy przodem. Spotkamy się na miejscu.
No to szybko tam polecę. O, cześć, jestem Hubsters2000. No i w ostatnim odcinku uwolniliśmy Czarnego Adama
Poszukaj pana Luthora, niech do mnie zadzwoni.
z sarkofagu. Teraz prawdopodobnie będziemy walczyli z podróbą
Coś się za tym po prostu musi kryć.
Aquamana. Nazywam ich podróba, bo nie pamiętam, jak się nazywają. Dobra. No teraz cięć nie muszę robić, bo mogę latać i od razu szybciej tam dolecę. No, sala zagłady. No to wchodzę.
Serio? Naprawdę? Fascynujące, dziękuję panu. Ale numer. Nagrałeś to wszystko, Jimmy? Cóż za cenny wywiad. Nasz świadek widział, jak heroska syndykatu nie zdołała powstrzymać trwającej zbrodni. Co może być tak ważnego, że Superwoman zostawiła na wolności Harley Quinn i Jokera? Superbohaterowie zwykle tak nie robią. W żadnym wypadku.
Nie.
Za kulisami dzieje się tu coś większego, a my zaraz odkryjemy, co dokładnie.
Aha.
To cię mam! Teraz trzeba zrobić to, cośmy powinni byli dawno zrobić. To na nią!
Chyba sushi przyjechało!
Co się dzieje?
Aha! Oto połów dnia!
Harley, nie!
Zielona pani, wielki potwór szaleje na morzu.
Potrzebujemy schronienia.
O, czarna manta i król rekin.
Przyjmijcie nas w sali zagłady, póki się nie dowiemy, czego chce.
Na morzu groźnie! Ukryj nas!
Co? Nie! To monstrum zabrało salę zagłady i moją przyjaciółkę. A wy pomożecie mi je odzyskać. Nieprawda? Dokąd oni ją zabierają? Harley!
Dziwne imię dla mątwy.
A, więcej gości!
A no tak, bo przecież on jest Biedra.
Są twoi, A! Jeszcze pożałujecie nadepnięcia mi na ogon, wy nędzne szkarłupie!
Powalczymy z tym królem morza.
A!
I krakenem.
Nikt nie będzie nam kradł przyjaciół.
Poddaj się, królu mórz. W oceanach jest miejsce dla jednego monarchy. Mnie.
Dobra, dość gadania! King Shark czuje! Wow!
Wasza bezcenna baza należy już do mnie wraz z całą zawartością, włączając waszych kolegów!
O, dobra, wywalczymy A jak jest? Gdzie jest ten mój przeciwnik, którego ja tam robiłem? Na początku pierwszego odcinku.
Ostrzegałem, prawda?
Ej, a ty znowu dokąd, królu mórz, strach obleciał?
Chyba chcę zrzucić resztę tej brudnej roboty na pupilca.
A, niech będzie! King Sharka nie pokona byle przerośnięta ośmiornica!
Choć bardzo podziwiam ten entuzjazm, rybi druhu.
Dobra.
Pokonanie tego stwora może wymagać głębszego zastanowienia.
Spadaj, rekinie. Wracaj do szczęki. Potrzebuję cię na planie. Szczęki pięknie pokonane. Nie mogę tego zabić, jak elementu. No. Powiedziałem sobie.
I coś łowię. Mogę to zrobić? O. Super.
I co my tu mamy? Coś, co może się przydać.
O, perła.
Tak, teraz wie, że z nami się nie drażni.
Nie byłbym taki pewien. Jak sądzę, król mórz kontroluje ośmiornicę jakiegoś rodzaju telepatią.
Nie macie śladu szans!
Dobra. Nie dość, że teraz walczę, to jeszcze z jakąś dodatkową ośmiornicą.
Mam tu niespodziankę!
I to jeszcze mnie spowalnia.
Żałujecie już tych podchodów, prawda? <laughs>
Ten przeklęty morski wilk jest nawet gorszy od Aquamana.
A niech to walnie.
Połączyli swoje moce. Być może gdzieś w okolicy jest coś, czym zdołamy ich obydwu pokonać.
Dobra, chcę, żeby tutaj przyszedł. O! No nie! To chyba go O, dobra, teraz. No, udało się. A buduję tutaj coś. I otwieram. Nie wiem, co, ale otworzyłem. A, potrzebuję tego. Jest to jest król rekinów. To chyba powinien nimi rządzić. Tutaj potrzebuję chyba. No i ginę.
Co powiesz na zabaweczkę dla twego mackowatego przyjaciela? Nie masz nic przeciwko?
Co? Co ty wyprawiasz? Nie! Przestań, bestio! Na nich!
O, dobra, teraz laserem to.
A, niech to! Jeszcze zobaczycie! Król mórz nie przegrywa!
Ej, czy on się próbuje zerwać przed końcem imprezy?
Hej! Patrzcie, kto zdołał uciec!
King Shark? To ty? Monet? Ivy? Jej! Przyszliście mi z ratunkiem!
Zabrali resztę.
Potem sobie porozmawiacie. Na razie mamy do odzyskania skradzioną bazę superzła.
W porządku. Ja zostanę z Harley. Wy dwaj biegiem za nim.
Ha! Za świeżym mięsem!
No i płyniemy.
Wygląda na to, że przeszli tędy. Znajdźmy jakąś drogę.
Tak, płyniemy.
I nadal próbujecie? Nie sądziłem, że mieszkańcy tej ziemi są aż tacy głupi!
Myślę, że za chwilę dowiesz się o nas sporo nowego.
Tak jak to, że ja to rekin! Rekin król!
Ale ciężko się z nim tutaj walczy.
Teraz zobaczycie, czemu to ja jestem władcą oceanu! Macie głęboko przechlapane!
Coś rozwaliłem. Dobra, walczy. Jest pokonany. A co teraz?
A! Trafiony, zatopiony!
Nadal chcecie się ukryć, chłopaki?
Zabawne, Ivy. Odzyskałaś koleżankę, więc się zabieramy.
No szkoda, że nie zostali na dłużej. I już. To jest chyba najkrótszy odcinek w tej serii. Bo u mnie jest 12 minut, tak? Jeszcze to będę obrabiał, to może z 10 wyjdzie. No nie ma żadnego czerwonego klocka, żadnego sprayu. Nawet złote klocki może jeden albo dwa.
No. I postacie są nowe. Czarna Manta, King Shark, Król Mórz, Podróba Aqamana. No i jest jeszcze jeden tajemniczy. Dobra, to ja wam dziękuję za ten odcinek i widzimy się w następnym. Cześć!